Siema, siema, kolejny dzień, więc jak zawsze, duele GeoGuessr i bez przedłużania, lecimy. I zaczynamy N M P Z-em. I co, no jest taki wąski blur tutaj z tyłu auta w trzeciej generacji, więc zgaduję, że jest, jest to Ghana. I też jedziemy po prawej, tu jakąś żółtą blachę widać, więc wszystko się zgadza, sporo palm, więc raczej południe, no nawet bardziej. A tutaj jedziemy znowu po prawej i chyba... Chyba jedziemy pick-upem, tak po blurze sądząc. Nie wiem, sam słup tu niewiele pomoże, ale ogólnie to wygląda jak jakaś taka Panama, więc... No właśnie, to była Panama. A tutaj... No, nie ma żadnych drzew, są same takie małe krzaki, więc myślę po tym, że Argentyna by to mogła być jakaś. A że jest tak sucho i górzyście, to raczej północno-zachodnia jakaś, jeśli w ogóle Argentyna. No ale tak, nie ma jak stwierdzić, po której stronie jest słońce. No nie wiem, zgaduję, że to będzie ta Argentyna. No była. Przeciwnik w Boliwii, więc trochę mu tutaj zabiorę. I mamy betonową drogę. Raczej Tajlandia, myślę, że mogę spuszować, jest taka w miarę czerwona ziemia, to powinien być chyba wschód, a że mamy betonową drogę i też kwadratowy słup tam dalej, to Tajlandia musi to być. No, ale myślałem też o południu właśnie przez te drzewa, co tam po lewej stronie rosły, bo one często rosną na południu. No, ale z drugiej strony taka czerwona ziemia to jest częściej tutaj. No więc tu nie byłem pewien, ale przeciwnik zagasował bardzo podobnie. Tutaj Stany lub Kanada z takimi odsłoniętymi skałami przy drodze, wydaje mi się, że najczęściej to by było jakieś Ontario, ale no, to mogło być też jakieś Stany albo jakaś inna prowincja gdzieś niedaleko. No to był Quebec. Okej, a tu mamy chyba już Rosję. To gdzie w tej Rosji? Tak płasko, dużo jakiejś takiej suchej trawy. Nie wiem, czy takie regiony by tu miały sens? Nie mam pomysłu. Okej, to było tam. W sumie nie głupie. No, tu od razu to wygląda jak Azja. No i to jest Bangladesz, mamy blaszane ściany, blaszane dachy i droga na takim podwyższeniu jakby. Na takiej, no, takie lekkie wzniesienie i po obu stronach drogi bardzo często coś rośnie. W sensie jakieś pola.
O, tutaj trochę większy problem. Jaki kontynent przede wszystkim? Myślę, że Ameryka. Tylko która też, to jest pytanie. W sensie co, jakiś dziwny południowy Meksyk? Może jakimś cudem Kolumbia tutaj by mogła być? Mam nadzieję, że to jest Ameryka tak przede wszystkim. Cienie padają chyba na południe, chociaż ciężko trochę ocenić, a skoro na południe, to byłaby półkula południowa, chociaż nie, ciężko powiedzieć, tak szczerze. Ciężko powiedzieć. Mm, klikasz tą Kolumbię? Nie wiem, mogę kliknąć. Bałem się <laughs> tego, że to będzie jakaś Azja, ale widzę, że klikamy to samo. O, wow. A tu? No takie płotki, że w Ameryce jakieś by to mogło być. Nie widzę, czy on ma tam żółtą blachę, czy nie. Ale jedzie niby tak przy, przy lewej stronie bardziej? Jakaś Azja by tu wchodziła w grę? Nie wiem, myślę bardziej, że to jest po prostu jakaś Ameryka. Jeśli to jest żółta blacha o tam, to potencjalnie Kolumbia, chociaż nie, te góry to mi wyglądają bardziej... W sensie tu są takie ciemne skały odsłonięte, to w ogóle przypomina jakieś takie Espirito Santo w Brazylii. Tylko że tak poza tym mi vibe nie pasuje w ogóle. Więc nie wiem, czy nie zmienić na jakąś Azję. No zwłaszcza, że on się tam chyba lewej strony trzyma. Wtedy by to mogła być co, jakaś Indonezja? No ale z drugiej strony to ten płotek taki bardziej chyba amerykański. No trudna runda. Tu Filipiny jakieś mogłyby być? O, no trudne, trudne. Nie no, raczej Brazylia by tak nie wyglądała tam na południu, gdzie mam kliknięte. Czerwona ziemia trochę jest. Pytanie, czy ta Kolumbia. Ale te góry mi nie wyglądają na, jak Kolumbia, w sensie... Płotki też tak średnio. Może Tajlandia? Wtedy mógłby jechać po lewej, tylko no blacha by nie była żółta, w sensie no nie widzę, czy jest żółta, to jest najgorsze. Coś tam żółtowego widać, ale to jest tak małe, że ciężko stwierdzić. Nie wiem, prawdopodobnie robię głupotę, ale nie mam pomysłu, to jest najgorsze. Bo tak, czy Meksyk? Chyba też nie. A takie kwadratowe słupki by mi może pasowały pod Tajlandię? Filipiny, o tym też pomyślałem, ale na szczęście przeciwnik tutaj w Kolumbii, więc wygrałem G G. No ale to była trudna runda.
O kurde, przeciwnik ma ponad dwieście elo więcej ode mnie. Nieźle. I mamy N M P Z i od razu taka ciekawa jakość kamery. No, wygląda europejsko, te budynki... Nie wiem, czy to jakieś takie dziwne Włochy na przykład mogłyby być? Czy Francja bardziej... Z... Może Francja bardziej z tymi budynkami? Trochę ciężko ocenić, ale w sumie podoba mi się ten gest we Francję. Bo już ma trzynaście tysięcy dueli zagranych. No ciekawie. I chyba nie chce kliknąć. Jednak chyba kliknie. Belgia też pomyślałem. Okej, to była Francja, więc tutaj jestem bliżej. Takie to prześwietlone. Bardziej Stany czy bardziej Europa? Tu jest jakaś chyba siatka, ale no nie da się za bardzo rozpoznać, co to tam jest. Nie widzę żadnych kartek na drzewach. Czasami są w Stanach takie kartki posted. I ten, łatwo by było Stany po tym rozpoznać. Tylko najgorzej, że tego nie ma. W sensie to może znaczyć, że jesteśmy w Europie. Ale też auta nie widać, bo jest tak prześwietlone. Trochę problem. Nie no, chyba obstawiam Europę. Czy nie? Nie wiem, dużo drzew liściastych. Kurde, boję się, że to będą te Stany. Ale zobaczymy. Okej, on też klika Europę i to w sumie blisko, bo Chorwację. Okej, to były Włochy. Więc przynajmniej nie pomyliłem kontynentu. Ten krzaczek, sagebrush tak zwany, ja nie wiem jak to po polsku w sumie jest, to na zachodzie Stanów rośnie najczęściej. I gdzieś tam na zachodzie Stanów pewnie będziemy właśnie. Bo to raczej nie są te krzaczki z Argentyny. Chyba nie. Czy tak? Nie no, chyba nie są. Dobra, to zostawię Utah i zobaczymy. I tu też podobnie gesujemy i to była <laughs> Argentyna. O wow, ale to wyglądało bardzo mocno jak ten sagebrush. Może to nawet on był. No to on mnie zmylił bardzo. Na szczęście nie tylko mnie. E, dobra, jedziemy, nie wiadomo po której, ale to jest chyba tył auta, więc zgaduję, że po prawej. Słońce na północy, tutaj to już bym obstawił tą Argentynę. Nie to co w poprzedniej rundzie. Gdzieś tu. Nie wiem, bo tam jakieś lekkie góry są na zachód, w sumie to nie takie lekkie, nawet dość wysokie. Więc zachód by tu miał sens. Nie wiem, czy meta na takie lekkie różowe drogi działa, w sensie no dużo razy mi to już oszukało, ale że nie wiem, najczęściej niby statystycznie to jest w San Luis. I tak na vibe to by mogły być te okolice, więc może to nie jest głupi gest. Zobaczymy.
Okej, to było San Luis. Wyjątkowy przypadek, kiedy ta meta jednak działa. Betonowa droga, to od razu Filipiny lub Tajlandia najczęściej. No a takie lampy to raczej bardziej w Filipinach. Oczywiście też w Filipinach jeździ się po prawej, w Tajlandii po lewej, ale tutaj no nie da się za bardzo stwierdzić, po której jedziemy. Ale zakładam, że to są Filipiny po prostu. Indonezja. To ciekawe. Czyli no jak mylimy kraj lub kontynent, to klikamy i tak to samo. Co jest no spoko, bo jakby on to wszystko trafił, to by nie było najlepiej. Mamy drugą generację kamery w Stanach lub w Kanadzie, gdzieś tu w tym środkowym pasie. No ale druga generacja jest dużo częstsza w Kanadzie niż w Stanach. Tam mamy nawet jakieś góry, to czy to może być jakiś na przykład zachód Alberty? I że to były te góry tu? Nie, ale to jakaś taka pojedyncza. Chyba że to bardziej jakiś północny, nie wiem, Saskatchewan albo coś w tym stylu. Może dam niżej trochę. W sensie, no raczej Stany to nie są. No tu guessujemy nawet blisko siebie. Nawet bardzo. I to było bardziej na południu. I tu mamy Europę jakąś. Tak to wygląda przynajmniej. Takie zimowe zdjęcie, jeszcze deszczowe. Nie wiem, czy jakieś Węgry? Chyba nie bardzo. Czechy chyba bardziej mi tu pasują niż Węgry. To jeszcze z zimą. No niby Bułgaria może być, ale tu mi trochę droga nie wygląda bułgarsko. Nie no, sam gest może nie jest zły. Chociaż szczerze nie wiem, co innego bym mógł kliknąć. No na pewno jest trochę opcji. Ale gest tylko jeden. Przeciwnik coś ma kliknięte bardziej na północ ode mnie. Zobaczymy, co on tam wymyślił. Danie wymyślił i to były Stany. Czyli znowu mylimy kontynent. No to ciekawie. Mamy białą linię, linię na środku. Wygląda mi to jak Nowa Zelandia. Taka moja pierwsza myśl. I tak, no są drewniane słupki daleko od siebie, bo między nimi są jakieś metalowe, więc no drewniane są daleko od siebie, czyli wyspa bardziej południowa. A to też pasuje, bo góry są takie nawet wysokie i też bardzo dużo drzew na nich jest. To też jest bardziej na południowej wyspie. Ale czy na pewno to jest zelka? Gdzie mamy słońce? Nie wiadomo. No tamte chmury są po prostu jakieś takie prześwietlone. Niekoniecznie tam jest słońce. Cienie takie też średnio widoczne. Ciężko będzie stwierdzić cokolwiek. Ale chyba mi ta zelka pasuje.
No spróbuję. Okej, to była, tylko bardziej na północy i tutaj trochę stracę. I tu mamy Stany na pewno. I spory odstęp między tymi liniami na środku żółtymi. Często to jest w jakimś Oregonie na przykład, ale to nie wygląda mi do końca jak Oregon. W sensie, no ogólnie drzewa liściaste są. To nie jest w ogóle ten znacznik kilometrów z Meksyku? Taki biały? Chyba jest. W Stanach są zielone. Tam z napisem Mila na górze. W sensie mile. Ale z drugiej strony, czy byłyby tutaj takie jakby wgłębienia między liniami w Meksyku? No coś mi nie pasuje. Coś mi nie pasuje, ale jest tak sucho, trochę piasku, że nawet jakiś północny Meksyk mógłby być. Chociaż czy aż taki północny? Też niekoniecznie. Wydaje mi się, że Meksyk tak mimo wszystko. Słońce takie niezdecydowane, po prostu na zachód. No bo jak nie Meksyk, to co? No bo raczej nie Stany. Kanada na pewno nie. No kliknę, zobaczymy. Kalifornia. Mm, dobra, przeżyłem to. To dziwny znacznik strasznie. On mnie trochę zmylił. No może te wgłębienia właśnie między liniami to one nie występują w Meksyku, ale jakoś nigdy na to nie zwróciłem uwagi. Tu jesteśmy na pewno w Australii. Jak myślę, czy by to mógł być zachód? Chyba nie. Prędzej jakaś South Australia. Gdzieś tutaj. No oby nie ten zachód. No nie wiem, bolardów nie widać za dobrze. Kliknę, zobaczymy. Muszę być bliżej, bo inaczej przegram. Okej, podobne gesy. Teraz trochę mniej podobne, teraz bardziej. I switchnął, znowu switchnął. Okej, jestem lekko bliżej. Więc gramy dalej. dwudziesty czwarty rok. Tak, no wygląda europejsko. Jak dwudziesty czwarty to mogą być Niemcy niby w czwartej generacji. Bo tam zdjęcia od dwudziestego trzeciego. Bo to nawet jest taki vibe trochę niem- niemiecki. Chociaż często w Niemczech są bolardy przy drodze, tu akurat nie mamy. Więc czy na pewno Niemcy, to bym nie powiedział. Może być nawet Polska niby. Więc może hedge nie będzie takim głupim pomysłem. No jakieś sąsiednie kraje też by się mogły tutaj zdarzyć, ale chyba taki hedge to jest dość dobra opcja. Bo to też wygląda polsko. I on klika tą Polskę.
To była Polska. I przegrałem na Polsce. Niestety. No dobra, G G. No miał ponad dwieście elo więcej ode mnie. To i tak długo wytrzymałem. No i dobra, to by było na tyle, więc jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i suba i widzimy się w kolejnych filmach. Siema.